Cześć, witam Was po bardzo długiej przerwie i jednocześnie za ten brak jakiejkolwiek aktywności w tym roku na kanale Was przepraszam. Natomiast ja pierwsze półrocze miałem bardzo intensywne w pracy zawodowej i oczywiście w takich sytuacjach hobby w postaci Nissana dwieście S X musiało pójść w odstawkę. Ostatnie dwa miesiące miałem trochę więcej czasu, trochę mogłem podziałać przy tym aucie, a zatem przez najbliższych kilka spotkań pokażę Wam, na jakim etapie jest ten projekt teraz. Ale zanim jeszcze o samym samochodzie, to jedna kwestia organizacyjna. Jak wiecie, wcześniej starałem się pracować przy samochodzie i jednocześnie nagrywać tą pracę, natomiast taka forma zabiera trzy razy więcej czasu niż sama praca przy samochodzie właśnie, dlatego będę musiał z takiej formy zrezygnować. W zamian za to po każdej modyfikacji spotkam się z Wami i pokażę Wam efekt tych modyfikacji. Jak widziałem się z Wami ostatnio, to samochód czekał na założenie nowych hamulców i nowych kół. Oba te elementy są już zamontowane, a zatem bez dalszego przedłużania zobaczcie, jak teraz samochód wygląda. Z tyłu, jak pamiętacie, są hamulce seryjne. Jedyną modyfikacją było założenie klocków hamulcowych E B C Yellow Stuff. I zgodnie z nazwą tych kloców, one są rzeczywiście w kolorze żółtym i jak założyłem żółte klocki hamulcowe do czerwonych zacisków przy srebrnej feldze i granatowym nadwoziu, to wierzcie mi, wyszedł straszny bałagan kolorystyczny, w związku z czym wyjąłem te klocki, przelakierowałem je na czarno, no i w tej chwili wygląda to, przynajmniej jak dla mnie, dużo, dużo lepiej. Z przodu natomiast mam już założony zacisk z Nissana S czternaście, tarcza hamulcowa też z Nissana S czternaście. Jak zakładałem te dwa elementy, okazało się, że muszę dokonać bardzo małej modyfikacji tej metalowej osłony tarczy od strony wewnętrznej, a mianowicie jak założyłem tarczę, to ona ocierała o tą metalową osłonę, a jak próbowałem założy-, założyć zacisk, to on się opierał w górnej części o tą metalową osłonę. W związku z czym po pierwsze osłonę trzeba było trochę odgiąć, tak żeby zrobić miejsce dla tarczy, a po drugie delikatnie przyciąć, żeby zrobić miejsce dla zacisku. Po tej drobnej modyfikacji wszystko bardzo fajnie usiadło, wszystko bardzo fajnie działa. Z przodu i z tyłu są założone przewody hamulcowe w oplocie. No i taki zestaw docelowo już będzie w tym samochodzie.
Jak już wszystkie elementy układu hamulcowego sprawdziłem i dokręciłem, zalałem cały układ motulem R B F sześćset sześćdziesiąt, no i wtedy mówię sobie, przekręcam przednie felgi i na nowym zestawie wracam do domu. Nic z tego. Słuchajcie, przekręciłem przednie felgi, dokręciłem, próbuję przekręcić kołem i oczywiście koło stoi. Okazuje się, że zacisk nadal nie ma miejsca pomiędzy ramieniem obręczy a samym zaciskiem. Ja tego problemu się kompletnie nie spodziewałem, bo wiedziałem, że ten zacisk potrzebuje dużo przestrzeni, że to jest szeroki zacisk, natomiast nie przyszło mi do głowy, że przy feldze osiem cali i E T dwadzieścia pięć nadal ten problem będzie występował. W związku z czym, jak się okazało, że brakuje dosłownie jednego milimetra, zamówiłem trzy milimetrowe dystanse i dopiero po założeniu do przodu tych trzy milimetrowych dystansów tam się zrobił luz między obręczą i zaciskiem i to wszystko zaczyna działać. Teraz będę musiał zamówić takie same dystanse na tylną oś, tak żeby nie mieć z przodu szerszego rozstawu kół aniżeli z tyłu. Ostatnią kwestią, jaka mnie niepokoiła na etapie dobierania felg, opon, zawieszenia do tego samochodu, to była kwestia przestrzeni pomiędzy wewnętrzną częścią felgi, wewnętrznym rantem, a samą kolumną MacPhersona. Niestety dzisiaj nie mam podnośnika, żeby Wam to pokazać, ale w tym newralgicznym miejscu jest w tej chwili odpowiednio dużo przestrzeni i ani felga, ani opona, nawet w ostro jechanym zakręcie, nie ociera o kolumnę MacPhersona. Przy czym E, myślę, że kluczem do tego jest fakt, że te opony nie mają rantu ochronnego. Nie wiem, bo nie sprawdzałem, ale obawiam się, że gdyby ktoś wybrał takie same felgi i opony, czyli ośmiocalowa felga osiem na siedemnaście, e, opona dwieście piętnaście czterdzieści pięć, ale z rantem ochronnym, to ten rant ochronny mógłby przycierać o kolumnę MacPhersona. No u mnie tego problemu nie ma, wszystko działa fajnie, jest odpowiedni luz. Ostatnią rzeczą, jaką zrobiłem po założeniu już na gotowo całego tego zestawu, to było jeszcze delikatne obniżenie na gwincie przodu tego samochodu, tak żeby przestrzeń pomiędzy oponem a błotnikiem z przodu i z tyłu była taka sama. No i samochód, tak jak widzicie, miał delikatny klinowy kształt. Przy okazji lakierowania przedniego zderzaka, no jak widzicie, została usunięta tablica rejestracyjna wraz z mocowaniem. Najchętniej jeździłbym bez tablicy w ogóle, bo ten przód bez tablicy wygląda po prostu o wiele, wiele lepiej. Natomiast jasne, że to generuje spore problemy. Ja prawdopodobnie zamknę ten, ten temat w ten sposób, że po prostu kupię naklejkę, która będzie imitowała tablicę rejestracyjną, tak żeby było coś z przodu, ale jednocześnie, żeby to nie było tak ordynarne jak typowa tablica rejestracyjna.
Dzisiaj jeszcze Wam nie opowiem, jak się jeździ tym samochodem na nowym zawieszeniu, z nowymi hamulcami, z nowymi felgami, z nowymi oponami, ponieważ czekam na termin na ustawienie geometrii. Jak tylko geometria w tym samochodzie zostanie, zostanie ustawiona, no to wtedy podzielę się wrażeniami, jak cały ten zestaw działa. Natomiast jasne jest, że ja już parę kilometrów tym samochodem zrobiłem po, po zmontowaniu wszystkiego i powiem Wam w ten sposób. Już teraz, mimo źle ustawionej geometrii, jest dobrze.